Kamer zewnętrznych nigdy za dużo, dlatego dzisiaj mam dla Was Reolink Argus PT 2K, czyli tą oto kamerę zewnętrzną, do użytku wewnętrznego również, ale głównie zewnętrzną od Reolink z panelem słonecznym, więc zapraszam. Reolink Argus to już cała seria kamer, z których kilka zdążyliśmy już przetestować. Głównie się wyróżniają tym, że są to kamery bateryjne, czyli możecie je zamontować gdziekolwiek, ale Argus PT jest pierwszą kamerą Reolinka tego typu, która jest kamerą obrotową. Tak jak widzicie, ja ją trzymam do góry nogami nie przypadkiem, gdyż tak ją będziemy montować. Jest ona pełną kamerą 360 góra-dół, czyli jest do miejsc, w których potrzebujemy mieć szerszy obraz widzenia. A teraz przejdźmy do takich podstawowych informacji o tej kamerze. Tak jak widzicie, jest ona dosyć mocarna, plastiki są twarde, dobrze wykonane. Te takie wstawki srebrne też są całkiem ładne, ta czerń jest fajna, jeżeli chodzi o samą kamerę. Tutaj mamy dwie zaślepki w niej, jedną do podładowania kablem micro USB, na przykład samej baterii, no bo tak jak wam wspominałem, jest to kamera bateryjna, oraz power, dzięki któremu ją dajemy dzięki któremu ją uruchamiamy lub nie, no po prostu na stałe na przykład stawiamy on, gdy ona ma gdzieś stać. Poza tym tutaj, gdzie jest obiektyw, jak sobie udamy do góry, no to mamy slot na kartę microSD oraz miejsce do rozparowania naszej kamery z kątem. Więc jest parę takich zaślepek. Kamera jest przygotowana do tego, żeby była na zewnątrz. Wewnątrz też możecie ją zamontować, no ale raczej jest to kamera zdecydowanie zewnętrzna, szczególnie właśnie na to, że jest obrotowa i ma szeroki kąt widzenia, więc na przykład gdy macie jakiś szeroki plac, to wydaje się być dobrym rozwiązaniem. Montujemy ją od góry, dostajemy wszystkie elementy montażowe w zestawie. Ma taką, nawet ją odkręcę, żeby pokazać, taką oto antenkę, dzięki któremu zwiększa się zdecydowanie zasięg Wi-Fi, czyli mamy kamerę bateryjną po Wi-Fi, czyli dosyć samowystarczalną do montażu gdziekolwiek, ale możecie również do niej dokupić taki oto panel słoneczny od Reolinka. Dzięki temu, jak zamontujecie obok niej panel słoneczny, to nie musicie jej doładowywać, nie musicie się przejmować tym, że się bateria rozładuje i ona jest wtedy faktycznie całkowicie samowystarczalna. Jej waga to jest 470 gram, praca w temperaturze od minus 10 do 55 stopni, wykrywanie ruchu w odległości do 10 metrów i w zakresie 90 stopni. Ma wbudowany mikrofon i głośnik do komunikacji dwukierunkowej. Rozdzielczość 4 megapiksele, 1920 x 1080, odporność na warunki zewnętrzne IP65, widzenie nocne wspomagane diodami IR, Obrót w zakresie poziomo mamy 355 stopni, pionowo 140 stopni, akumulator 6500 mAh, zoom sześciokrotny, slot na kartę SD do 64 GB, ma wejście na antenę zewnętrzną i komunikuje się za pomocą Wi-Fi 2,4 GHz. Kilka słów o parowaniu. Kamera wystawia nam swoje Wi-Fi, czyli tak jak przy typowym parowaniu Wi-Fi, a my później skanujemy tą kamerą kod QR, który jest na naszym telefonie i po chwili pojawi się ona na naszym koncie. Będziemy musieli ją dodać do naszej sieci Wi-Fi, potem będziemy musieli ustawić jej kod administracyjny. Jego musimy sobie zapamiętać, bo jak go stracimy, no to wtedy trzeba ją praktycznie kasować do zera i parować jeszcze raz, więc zapamiętajcie ten kod, który ustawicie. No i po chwili już jesteśmy w aplikacji Reolink. Jak kamera sprawuje się na co dzień? Teraz będziecie mogli zobaczyć kilka ujęć w ciągu dnia i w ciągu nocy. Jeżeli chodzi o ujęcia nocne, to w zależności od ilości światła, jeżeli jest duża ilość światła, to te ujęcia są kolorowe, aczkolwiek u mnie możecie zobaczyć, że tego światła nie ma dużo, więc są to ujęcia czarno-białe. Ale nadal wyraźne, wszystko widać to, co się dzieje, więc ja z tym nie miałem problemu. To, co jest ważne, to to, że kamera dopiero się uruchamia wtedy, kiedy wykryje ruch. Czyli to nie jest kamera do ciągłego nagrywania, tylko i wyłącznie na ruch na przykład jakiegoś człowieka, zwierzaka albo samochodu, bo też jest właśnie ta fajna funkcja wykrywania samochodów. I to, co się wykryje, to, co się nagra, no to nagrywa się bezpośrednio na kartę SD. Kamera posiada dwukierunkową komunikację, więc możemy na przykład za pomocą tego głośniczka i mikrofonu przegonić intruza, który się zbliża, albo kogoś poinformować, na przykład kuriera, żeby zostawił paczkę na tarasie albo gdziekolwiek. To jest przydatne, ale wydaje mi się, że we wszystkich kamerach już w dzisiejszych czasach ta funkcja się znajduje. Jak wygląda kwestia tego, jak płynnie chodzi obraz? Gdy jest wszystko statycznie, to jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo płynnie, wszystko jest ok. Gdy zaczniemy poruszać kamerą na boki lub góra-dół, no to wtedy obraz ma laga, około 1 sekundy, 1,5 sekundy do 2 sekund opóźnienia jest. Więc raczej to jest tak, że przesuwamy i oglądamy statycznie, aniżeli że non-stop obracamy kamerą, tak żeby to był real time, no bo wtedy ten lag będzie i jest to faktycznie irytujące. Kamera posiada również alarm, ale nie jest on jakoś super głośny, więc nie przegoni, czy nie wiem, nie rozwyje się na pół wsi, na przykład jeżeli macie domek na wsi i zlecą się wszyscy w okolicy, będą słyszeli alarm.
Może zadziała i kogoś przegoni, może nie. Myślę, że Reolink mógłby wsadzić tutaj coś mocniejszego. Teraz jeszcze dwa słowa o tym, co znajdziecie w opakowaniu z Reolinkiem Argus PT 2K. Znajdziemy samą kamerę, znajdziemy tą antenkę do Wi-Fi, uchwyt do mocowania, pasek do mocowania. Po co jest pasek do mocowania? Gdybyście ją na przykład chcieli przymocować do jakiejś rury albo do jakiegoś słupa, dajmy na to, to wtedy tym paskiem jesteście w stanie przymocować. Szablon do wiercenia otworów to jest zawsze na plus, żeby wiedzieć dokładnie jak to przymocować. Kołki montażowe, kabel USB do ładowania, szpilka do resetowania, taka sama jak przy telefonach, instrukcja obsługi i naklejki w pięciu językach informujące o monitoringu. No niestety, ale języka polskiego brak.
Teraz możecie zobaczyć aplikację. Zacznijmy od tego, że w głównym ekranie jest to, co pokazuje kamera. Mogę sobie zastopować albo wznowić przekaz na żywo. Chwilę to trwa. Ok, mogę wyłączyć albo włączyć dźwięk. Mogę zrobić zrzut ekranu, rozpocząć nagrywanie, zmienić jakość z 4 megapikseli teraz, czyli bardziej mi zależy na jakości, na płynny, albo vice versa. No i zrobić pełny ekran, wtedy widzę dokładnie, co jest przede mną i przy okazji mogę też pokazać Wam, jak wygląda zoom cyfrowy w wypadku tej kamery. Z kolejnych funkcji tutaj na dole mamy opcję mówienia dwukierunkowego. Wtedy słychać wszystko to, co mówię. Jest również opcja przypnij, czyli chcę sobie powiększyć jakiś konkretny element, który mnie interesuje. PTZ, czyli możliwość sterowania kamerą, góra, dół, a także prawo, lewo. A odtwarzanie, gdybym miał kartę SD, ale akurat nie mam, to mógłbym tutaj podejrzeć wszystkie filmy. Gdy sobie wejdę w ustawienia stricte kamery, no to widzę i baterię, sieć, no i takie podstawowe rzeczy jak ustawienie czujnika ruchu, nagrań czy powiadomienia. Kamera posiada bardzo fajne właśnie wykrywanie ruchu, w tym rozpoznaje, co to jest. Czyli na przykład jest w stanie rozpoznać samochód i powiedzieć nam, że właśnie w naszą stronę jedzie samochód.
To teraz jeszcze cena i podsumowanie. Cena tej kamery to jest 700 zł. Stosunkowo dość drogo. Kamera sama w sobie jest fajna. Jest naprawdę dobrą kamerką, nie ma się do czego przyczepić, jakość jest dobra. To nocne nagrywanie mogłoby być lepsze, szczególnie mogłoby być w kolorach przy kiepskim oświetleniu. To jest to, czego mi brakowało. Poza tym jest ok, to obracanie jest w porządku, jest ona przystosowana do warunków zewnętrznych, ten IP65, więc możecie ją bezpośrednio wystawić na zewnątrz. To, że ona jest taka bezprzewodowa i niezależna, jest fajne, tak? Czyli mamy baterię, mamy możliwość podpięcia panelu słonecznego, Mamy kartę SD, na którą się to wszystko, microSD, na którą się to wszystko nagrywa, więc ona jest faktycznie bezprzewodowa i niezależna. To jest zdecydowanie jej zaleta, więc na przykład przy budowie domu, myślę, moglibyście ją dodać, szczególnie że ma tą antenkę, więc może być faktycznie dalej od routera i nadal będzie w zasięgu. Cena te 7 stówek dosyć drogo, ale jeżeli chcecie na przykład rozbudować swój ekosystem na Reolinku, to ten Argus PT 2K jest całkiem fajną kamerą, mogę ją Wam polecić. Czy w tej cenie znajdziecie coś innego? Jasne, że tak, ale pytanie, czy będziecie szukać. No ja dziękuję dzisiaj Wam za ten film i jak zawsze lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.